To nie jest tak, że sierpień osiemdziesiątego roku tak spadł, prawda, z, z nieba i wszyscy doznali jakiegoś takiego olśnienia.
W Polsce na wybrzeżu są strajki.
Był to ten wybuch tego, co zostało nazwane Solidarnością.
No i co tu dużo mówić, był to światowy fenomen.
Powoli dowiadywaliśmy się o porozumieniach.
Zaczęło się od głośnych dyskusji.
Trzeba coś zrobić u nas.
W Raciborzu oczywiście Racibórz nie spał.
My się dowiedzieliśmy, że, że można spisywać jakieś postulaty.
Pierwsza Solidarność to powstała, to był taki komitet tymczasowy.
Wtedy tak, tak na żywioł się wszystko robiło.
My chcemy niezależnych, samorządnych związków zawodowych.
dwa tysiące pięćset załogi w tym okresie w Zewie, dwa tysiące dwieście prawie należało do Solidarności.
Nie było dla nas nic ważniejszego.
Nawet i partyjne osoby tak samo się zapisywały.
I się okazuje, że potem to byli ci, co najbardziej krzyczeli.
Powiedzieli księdzu Pieszce, że chcą mszę świętą na pierwszego maja.
Nie wiem, czy ja skłamię, ale, ale stadion był wypełniony.
Zło komunizmu nie polegało tylko na pewnych incydentach związanych z tym, że się zabijało robotników w czasie na przykład wydarzeń grudniowych i tak dalej.
No i w stanie wojennym aresztowali ich. No całe grono ludzi aresztowali.
Była bezpieka i kazali się ubierać i do obozu zabrali mnie.
Ile internowanych, to są nasi ludzie, nasi przedstawiciele, nie?
Później opowiadał, to ich wodą polewali, bo to był wtedy mróz.
Z Katowic, z długimi pałami, z takimi blondynami chodzili ci zomowcy. No i zgarnęli mnie pod kinem Bałtyk.
W południe przyszedł pułkownik Kołsut, że oni tutaj rządzą miastem. Jest stan wojenny. <laughs> O, Pieska mówi, a z kim macie ten stan wojenny? Przecież już taki spokojny.
Wierzcie mi wszyscy, zależało mi w tym momencie tylko na powrocie do żony, do dzieci.
Nie chodziło o to, żeby odwalić się, prawda, mówiąc kolokwialnie, od Związku Sowieckiego i to tyle, prawda?
Solidarność to była ogromna lekcja.
Ja byłem najmłodszym przedstawicielem w komitecie strajkowym, a ja mam już teraz sześćdziesiąt trzy lata, a tam były osoby, które były trzydzieści lat starsze ode mnie.
I zastanawiam się, co zostało z tych lat.
Powstał serial dokumentalny. Na kanwie tego serialu powstał film dokumentalny.
Były to ciężkie czasy, ale ciekawe.
Chcemy go zadedykować młodszym pokoleniom Raciborzan, aby zapoznali się z historią lat osiemdziesiątych, ponieważ w tej chwili niestety ten czas nie został jeszcze zapisany. Historia współczesna jak do tej pory nie została wprowadzona do szkół. Mam nadzieję, że ten dokument pozwoli Zrozumieć młodym ludziom te nieodległe wydarzenia. I mam też taką nadzieję, że poznają, jaką cenę ma wolność i jak należy ją pielęgnować. Dokument dedykowany jest wszystkim działaczom Solidarności, którzy swoją postawą, swoim działaniem, swoim bohaterstwem przyczynili się do upadku reżimu komunistycznego.